Okupacja trwa od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku, czyli już czterdzieści siedem lat. Kolejne powstania następowały po sobie, budując się nawzajem. To nie zostało narzucone ani zrobione przez kogoś z zewnątrz. To irański naród powstaje razem, ale jest to zorganizowane, zorganizowane we współpracy z zagranicą. Każda rewolucja ma swoich Żanów Mulenów wewnątrz, którzy prowadzą rewolucję od środka i mają cele na zewnątrz, które koordynują działania z tymi wewnątrz. To właśnie się dzieje, gdy książę koronny i opozycja tworzą koalicję, a także wsparcie z zagranicy. Rząd tymczasowy, siły przejściowe, a ich przywódcą jest Reza Pahlawi. Dlatego przemawiają na ulicach do opozycji, która jest na zewnątrz. Aby mieć przedstawiciela, z którym kraje zachodnie mogą rozmawiać, mogą się do niego zwracać i mogą teraz weryfikować oraz koordynować to, co dzieje się na ulicach. To nie jest spontaniczne. Ludzie nie obudzili się pewnego dnia i nie pomyśleli, będziemy wołać o Rezę Pahlawiego. Ale to jest koordynowane od zeszłego roku i opiera się na wcześniejszych rewolucjach. Więc to jest wola całego narodu irańskiego. Ale to musi być również zarządzane z zewnątrz.
Organiczne, lecz sterowane z zewnątrz. Panie Sela, co pan o tym sądzi?
Proszę pozwolić mi się nie zgodzić. Te protesty nie zaczęły się z inicjatywy Rezy Pahlawiego, ani nie trwają z jego powodu. Trwają już od ponad dwóch tygodni, podczas gdy jego apel pojawił się dopiero kilka dni temu. To nie jest nic nowego. W przeszłości wielokrotnie występował z podobnymi apelami i inicjował różne kampanie, w tym kampanię Przekazuję swój mandat, i żadna z nich nigdy nie uzyskała znaczącego poparcia społecznego. To, co teraz obserwujemy, to kampania napędzana przez media, która wzmacnia jego przekaz, a jego zwolennicy wybiórczo rozpowszechniają określone obrazy i filtrują inne. Moim zdaniem to nie oddaje rzeczywistości.